Dzień dobry, cześć, witam w kolejnym odcinku zbudowania miasta Las Bananas na wyspie Las Bananas w Cities Skylines. Poza odcinkiem dołożyłem tutaj parę drzewek, troszkę poprawiłem te tereny, a takie drobiazgi kosmetyczne. To będzie krótki odcinek, nie będę tutaj dużo dzisiaj robił. Na początek przejrzyjmy sobie statystyki, chociaż może to za chwilę, bo tak naprawdę wiem już teraz, że prądu jest na styk. Trzeba pomyśleć o jakichś elektrowniach. Ja bym chciał docelowo postawić elektrownię geotermalną, ale żeby postawić elektrownię geotermalną, trzeba mieć na to miejsce, a tak naprawdę żadne miejsce mi tutaj nie pasuje. Może ewentualnie tutaj gdzieś przy tej strefie przemysłowej, jeżeli będzie ona przebudowywana. Także na razie jeszcze niestety nie. A tu mam już połączane wszystkie te wiatraki. Więc myślę, że pójdziemy dalej w wiatraki na razie. Dostawimy sobie kilka. Po prostu tutaj na morzu wzdłuż autostrady. Czy to nie będzie za blisko? Trochę za blisko, zaraz to odsuniemy. Za 4 myślę, że zapewnią odpowiednią ilość energii na jakiś czas. Chociaż w sumie ja bym się chciał też pozbyć tych wiatraków na wzgórzu. Ale to może przy okazji przebudowy tej dzielnicy. Zobaczmy, czy przepłynie prąd tutaj po tej autostradzie, czy nie. Czy tak nie bardzo, bo to jest jednak poza obszarem mapy tak naprawdę, tej dostępnej oryginalnie. Poprowadźmy sobie w takim razie linię wysokiego napięcia, przewody, jakoś tak. I teraz będzie na pewno już wszystko połączone. Dobrze, sprawdźmy sobie prąd. No prądu jest trochę więcej, chociaż tak naprawdę też bez szału. Woda. Wody też jest dość mało. I już się zastanawiałem, co zrobić z wodą. Myślę, że sobie po prostu <clears throat> pójdziemy w wieżę ciśnień, dlatego że te pompy psują mi tutaj krajobraz. Nie podobają mi się po prostu najzwyczajniej w świecie. Więc postawmy parę wież ciśnień. Mam tutaj takie ładne, chociaż te mi się bardziej podobają i one mają wydajność 80 tysięcy na tydzień, a to jest, no ta jest taka konkretniejsza, ale tamte są ładniejsze. <laughs> Trudny wybór. Czy taka solidna, czy ładniejsza? Postawmy sobie...
Dobrze. Zróbmy tak, że taką solidniejszą postawimy sobie tutaj, a w innych miejscach postawimy sobie po prostu ładne. No tutaj na przykład bym taką ładną postawił. Czy będzie to... <laughs> Taki parasol trochę. Średnie miejsce w sumie. Postawmy sobie taką wieżę ciśnień gdzieś tu przy cmentarzu. No przy... <laughs> Nie, to nie jest dobry pomysł zdecydowanie. Cofam to. Cofam to. Dobra, przestawmy ją sobie gdzieś. Tu tak naprawdę w ogóle nie ma dobrych miejsc do takiej infrastruktury. O, myślę, że to będzie nie najgorsze. Gdzie jeszcze można by postawić? No tutaj jest ok. W tym miejscu. Gdzieś jeszcze. Może tutaj przy rondzie. Myślę, że też spoko. I też postawmy sobie tę dużą. Wszystkie trzeba podłączyć oczywiście. Jak mi tu rura przejdzie? Jakoś musi, nie? Też takie mało realistyczne, nawet bardzo. <laughs> Nawet bardzo. Ale jak będziemy budować... Nie, no to jeszcze prądu brakuje. Nie, to nie. To stąd też przesuniemy tę wieżę ciśnień. Wieża ciśnień może sobie być na przykład na pętli tramwajowej. Dlaczego nie? Więc przestawmy pętlę. Tak, przestawmy pętlę. Przestawmy wieżę ciśnień na pętlę. O. Wody jest dużo i powoli będę w takim razie usuwał te pompy, skoro tej wody jest już dużo z wież ciśnień. Oczywiście kontrolując cały czas sytuację. Ja tak naprawdę mogłem sobie to zaraz policzyć, ale po prostu mi się nie chce. O. No to już widać ubytek duży, także trzeba jeszcze ze dwie te wieże postawić.
Ale burza. Myślę, że w takim miejscu nie będzie przeszkadzać też taka wieża. Tak to zróbmy. Prąd ma? Chyba ma, bo nie krzyczy, że nie ma. Jak z wodą? No teraz jest na maksa. Super. Ok, teraz uzdatnianie ścieków. Trzeba będzie tutaj to rozbudować. Ja sprawdzę sobie, czy one są wszystkie te oczyszczalnie ekologiczne. Zaawansowana wewnątrzlądowa, ale nie, że ekologiczna. Usunę te oczyszczalnie. Tutaj jakoś tak za brudno jest <laughs> po prostu. Za brudny ten teren. Niech to będzie taka. Ale to oczywiście jest tylko zmiana kosmetyczna, a przydałaby się jeszcze... Ja trochę oszukam system. <laughs> Trochę oszukam i po prostu zbuduję jeszcze jedną w tym samym miejscu. Ciekawe zresztą, czy... O. Ciekawe, czy ona mi się podłączyła teraz. Chyba tak. Działa! Super. Trochę takie oszukaństwo, bo budynek jeden na drugim, no ale załóżmy, że go rozbudowaliśmy po prostu, te oczyszczalnie. Dalej, co tutaj jeszcze jest, wymaga poprawy? Przetwarzanie śmieci. I tutaj myślę, że zrobimy ten sam numer. Tutaj już wszystkie ciężarówki są w użyciu. Także jeszcze jedno centrum recyklingu. Duże. Nie chcemy żadnych spalarni. Zakład przetwarzania odpadów. Zakład wysyła ciężarówki do przewozu śmieci ze stacji przeładunkowej i wysypisk w celu dalszego przetwarzania. Zakład przetwarzania nie może odbierać śmieci bezpośrednio od gospodarstw domowych. Trochę słabo. Wskaźnik przetwarzania 192 tysiące na tydzień, a tutaj mamy w takim dużym recyklingu 72 na tydzień. No, to jest różnica. Może w przyszłości sobie to w takim razie przebudujemy, a na razie zrobimy ten sam numer co <laughs> z oczyszczalnią. Tylko że nie będę mógł teraz sprawdzić, ile ciężarówek wyjeżdża. No ale dobra. To może być trochę duży ruch teraz przez te ciężarówki. Mamy ogromne zapotrzebowanie na strefy przemysłowe, ale sprawdźmy jeszcze sobie zdrowie. Wygląda ok.
Natężenie ruchu, no tutaj na tej drodze jest spore, ale korki się nie robią, więc na razie to też pominiemy. Coś jeszcze? Nie, jest pięknie, jest czysto, na mieście jest zielono. Okej, tylko ta droga. To też sobie poza odcinkiem jeszcze pokminię, co z tym zrobić. Jakaś przestępczość, nie? Aha, autobusy, no właśnie. Z autobusami jest to, że cały czas te linie są dość obciążone na niektórych przystankach. Jak widać, tutaj czeka na przykład 114 pasażerów, a jedzie autobus 30. No właśnie. A ja nie chcę puszczać więcej autobusów, więc zrobimy te autobusy bardziej pojemne. Chociaż piętrowe to mi się tak średnio widzą. 80. No dużo autobusów jest, tylko nie widać jaka pojemność. Nie, wielu. 30. Piętro, no nie, bardziej pojemne to są już piętrowe. Dobra, to ja nie chcę piętrowych. Zróbmy sobie po prostu, dołóżmy sobie dwa autobusy. Niech będzie 6 zamiast 4. Może dadzą radę. Dalej. Linia czerwona. Tutaj też jest jeden taki przystanek mocno obciążony. Dorzućmy sobie tych autobusów ze 3, niech będzie ich 13. I ostatnia linia autobusowa. No tu jest jeden taki przystanek gigant, nie? Tutaj ten przystanek. I oni wszyscy jadą do pracy. I oni wszyscy jadą do pracy. I niebieska linia jeździ tam do portu. A ja bym w takim razie zamiast robić więcej autobusów na tej linii, po prostu z tego przystanku tylko puszczę jeden bezpośredni autobus tam. Dodatkowa linia taka. Zróbmy sobie... Aha, bo ja teraz nie mogę tym samym nowego. Dobra, to na razie go postawię tu, a za chwilę przesunę. I niech on sobie jedzie po prostu na tę strefę przemysłową jeszcze. Może niekoniecznie te same niekoniecznie będziemy powielać te przystanki. Tu zrobimy jeden. Tu zrobimy jeden, bo nie ma żadnego. Tu zrobimy. Tu zrobimy.
Możemy powtórzyć przystanek tutaj i tutaj i niech wraca i tylko z tego przystanku będzie rozwoził. I puścimy sobie trzy autobusy. Trzy autobusy tutaj. Tu go przesuniemy teraz. I ta nowa linia, nazwiemy ją Tatary Port B. Zrobimy ją sobie granatową. Liczba, <laughs> nie, nie 17. Liczba pojazdów, niech będą ze 3 te autobusy. 4, dobra. 4 autobusy i też niech będą te 30 i powinno być ok. Powinien się rozładować ten przystanek. Czy to jest ten przystanek, który ja chciałem? Teraz nie widzę tutaj ludzi w ogóle na nim. Ten przystanek. Jadą granatowe autobusy. Git. A, no właśnie, ja je dałem na ten przystanek. No to niedobrze. No to niedobrze, bo ta granatowa linia miała być tu. O. Mam nadzieję, że to pomoże. Zobaczymy w kolejnym odcinku. Chociaż oni i tak wsiadają do tych niebieskich chętniej. Zobaczymy. Zobaczymy, może pomoże. Jak nie, no to będziemy zwiększać po prostu liczbę autobusów tych niebieskich. To wszystko chyba z takich drobiazgów. Więc mamy miasto w miarę ogarnięte. I już się nie będę chyba zabierał za budowę tego tutaj, bo za dużo czasu, a ja chciałem, żeby ten odcinek był króciutki, więc rozbudowa tej części po prostu w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć i dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za wszelkie komentarze. Bardzo to doceniam, bardzo to jest pomocne, bo daje motywację do tego, żeby nagrywać kolejne odcinki. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.